Jesteśmy zespołem szkół techniczno-informatycznych, w którym kształcimy młodzież na kierunkach opartych na nowoczesnych technologiach. Działania, jakie podejmujemy, to odpowiedź na zmiany technologiczne i potrzeby współczesnego świata. W projekcie Zagraniczne praktyki drogą do kariery dwa uczestniczyło osiemdziesięciu uczniów, którzy wyjechali do Hiszpanii, by zrealizować programowe praktyki zawodowe. Udział w programie Erasmus Plus niesie ze sobą same korzyści.
Dzięki udziałowi w projekcie stworzyłam swoją pierwszą grę.
Skonstruowaliśmy samochód elektryczny.
Projekt zmotywował mnie do nauki języków obcych.
Teraz już wiem, że będę mógł pracować wszędzie.
Nagroda E I T A jest dla nas ogromnym wyróżnieniem, satysfakcją i motywacją do dalszej pracy. Nie wyobrażam sobie naszej szkoły bez Erasmusa. Z całą pewnością jest to wielka przygoda. Otwiera naszych uczniów na Europę, na świat.